Uwaga! Idę dziś na swój pierwszy tatuaż.
Tego nikt się nie spodziewał.
Dobra, zamknij to już mordę.
Nie mogę uwierzyć, że tak szybko nadszedł ten dzień. To nie jest spontaniczna decyzja, ale tak mówi każdy. Dobra, nie, to jest spontaniczna decyzja. Jakby całe moje życie jest spontaniczne. Nie jest to na tyle spontaniczna decyzja, że wymyśliłam to, nie wiem, tydzień temu. Myślałam o tym wzorze od stycznia, ale jestem młodym człowiekiem i robię głupie rzeczy. Może mój outfit w tym momencie jakoś bardzo nie outfituje, ale tatuatorka kazała mi ubrać coś wygodnego i chciałam ubrać też coś, co odsłania ramiona, bo będę robiła na ręce. Nie jestem jeszcze pewna, na której ręce, ale myślę, cały czas myślałam o lewej, więc chyba tak zostanie. Powiem szczerze, nie, najpierw wytłumaczę w ogóle, skąd się wziął wzór, który chcę sobie wytatuować. Sekunda. To jest mój pies Awa.
Awa. Awa. Awa. Awunia. Awunia. Awa. Awa. Awunia.
Awa, kochanie. W rodowodzie ma awangarda, ale musiałabym być chora, żeby ją wołać pełnym imieniem. Awa to mój pies.
Serio?
Chciałabym wam bardzo ją pokazać, ale w tym momencie nie ma jej w moim domu. Jest z moją mamą. Natomiast Awa, nieironicznie, jest jedną z czterech osób na świecie, które kocham. Na tej liście znajduje się moja mama, moja przyjaciółka, moja siostra i właśnie mój pies. Ogólnie jakkolwiek spirytualistycznie to nie zabrzmi, Awa jest dla mnie jak człowiek. Ona jest dla mnie jak kolejna osoba w moim życiu. Ja do niej mówię i ona to rozumie. Przysięgam. Przysięgam, nie wymyśliłam sobie tego. Wszystkie psy, moim zdaniem, to są takie debile. Fajne są psy, spoko. Awa też jest debilem jakby co, ona wbiega w ściany.
Dasz mi? No daj.
Jakby naprawdę chcecie mi wmówić, że ktoś z takim ryjem jest uważany za jednego z mądrzejszych ssaków na ziemi? <laughs> No chyba nie. Ale jest ona jedną z ważniejszych istot w moim życiu. Awa się urodziła, kiedy ja miałam czternaście lat i od tamtej pory jest ze mną i jest największym, jednym z największych wsparć, jakie mam w życiu. Nie żartuję, naprawdę ten pies... Yy... Ten pies. I jak myślałam sobie, co mogę sobie wytatuować, co będzie miało dla mnie znaczenie, bo dużo osób mówi tak, że pierwszy tatuaż musi mieć znaczenie, a potem to już po prostu tatuujecie jak leci. Nie chciałabym jednak sobie tatuować byle czego, chciałabym rzeczy, które są dla mnie ważne, więc stwierdziłam, że mój pierwszy tatuaż to musi być coś, Eee, co jest dla mnie bardzo istotne po prostu. I to jest ten pies. Nieironicznie to jest ten pies. Ten konkretnie pies. Strasznie żałuję, że nie ma jej dzisiaj w moim mieszkaniu. Chciałabym, żeby była świadkiem tego procesu. Chciałabym móc wam ją przedstawić. Ona kiedyś była na moim kanale chyba ze dwa razy, ale to było tak bardzo dawno i nieprawda, że nawet ja nie pamiętam. Jest jeden haczyk.
O cholera!
Haczyk, nie haczyk w zasadzie. Kiedy rozmawiałyśmy z moją mamą o tatuażu dla mnie, yy, powiedziała, że oczywiście mogę, bo jestem dorosła, chociaż podkreśliła, że ona nie jest fanką, ale powiedziała, że za żadne skarby nie mogę się tatuować za jej pieniądze. Więc poszłam do pracy i zarobiłam pieniądze. <laughs> Łatwo, łatwiutko. Chciałabym chociaż raz móc coś nagrać bez tego wiercenia. Nie wiem, nie wiem, tak szczerze. Mi by się już skończyły półki do wieszania, ja już nie wiem, co oni wiercą. Wy robicie płaskorzeźbę na tej ścianie! Czyżby? Czyżby? Nie, zabrali się za inną ścianę, ale przynajmniej nie za moją. Wiecie, co jest najgorsze? Eee, ja się boję igieł.
Ajajajajajaj.
Czyli co? Czyli mamy, kurczę, kłopot.
Mam sporo fobii, ale lęk przed igłami to jest jedna z większych. Do tego stopnia, że jak mam pobieranie krwi, mimo że już jestem pełnoletnią osobą, dorosłą kobietą, muszą mnie trzymać dwie pielęgniarki co najmniej, bo... bo inaczej się nie uda. Ale, co ciekawe, z piercingiem nie mam takiego problemu. Normalnie się przekuwam, jest wszystko git. Więc y, modlę się, że w przypadku tatuażu to też tak zadziała, bo jak nie... Jesteśmy y, troszeczkę martwodupni, kochani. Bycie dobrej myśli to jest y, podstawa w tym przypadku. Y, mam nadzieję, że naprawdę nie będzie problemu, bo jeżeli będzie, no to będzie problem. Nie wiem, nie wiem, możecie mi powiedzieć, co sądzicie. Zostawcie łapkę w górę i suba. To są dosłownie ostatnie chwile, jak jeszcze mam czyste ramię. Nacieszmy się tym widokiem. Albo tym drugim, bo jeszcze nie wiem. Cieszmy się, póki ta chwila trwa.
A teraz ty całuj moje bicepsy!
Wiem ogólnie, że zrobienie tatuażu swoje zajmuje. Nie wiem, ile będę tam siedziała, bo nie znam się na tatuażach. Mówię, to jest mój pierwszy. Jezu, jak ja się ekscytuję, ludzie! To około osiem centymetrów to jest... Nie wiem, ile to jest osiem centymetrów. Nie wiem tyle, pewnie nic wam to nie mówi, bo i tak macie zaburzony, zaburzoną skalę przez ekran. Ale strzelam, że zrobienie takiego ośmiocentymetrowego tatuażu może zająć trzy godziny, ale też mogę gadać absolutne głupoty, może zająć pięć, a może zająć pół, nie wiem. Ogólnie mam też nadzieję, że będę miała zgodę na nagrywanie trochę tego procesu, bo nie pisałam wcześniej w sumie o tym, że chciałabym nagrywać. Ja mam tysiąc I Q chyba. Yy, po prostu, no... Ta dziewczyna napisała mi też, żebym na pewno coś zjadła, więc zjadłam. I napisała, żebym wzięła sobie przekąski tam, żeby też jeść na miejscu. Pokażę wam, co wzięłam. Iconic Safari. I do tego kupię sobie chyba moje ulubione smoothie z Żabki, to takie zielone, ale to już jak będę szła po drodze. I może jakiegoś batona. Nie wiem. Nie wiem, czy w ogóle dam radę jeść, cierpiąc z bólu. Czy tatuatorzy dają jakiś krem znieczulający? Powiedzcie, że tak.
Tak naprawdę to nie.
Ogólnie tę wizytę umówiłam już jakiś tydzień temu i przez cały ten tydzień się nie bałam. Byłam bardzo podekscytowana i nadal jestem, ale chyba zaczyna do mnie docierać, że to się faktycznie dzieje i mam takie trochę... Ale się nie mogę doczekać, nie, jakby większa jest ekscytacja i tak. Pure joy, jakby ja się tak cieszę, tak się cieszę. I ten wzór, który mi zrobiła ta dziewczyna, jest przepiękny. A właśnie, miałam wam pokazać wzór. Marzyło mi się oczywiście, żeby była na nim Awunia, like that's the whole point. Ale nie chciałam, żeby był po prostu piesek, chciałam, żeby to było... Girl. Chciałam, żeby to było opakowane jakoś ładnie, a że ja bardzo lubię takie wzorki, zawijaski, ornamenty, zdobienia i tak dalej. Ogólnie jestem fanką maksymalizmu. To pomyślałam, że fajnie by wyglądało, jakby Awa była jakby na obrazie albo w odbiciu lustrzanym. Dookoła niej byłaby właśnie taka ornamentowa ramka. Szukałam, czy na Pinterestie ktoś już coś takiego wymyślił, żebym mogła mieć reference dla tatuatora. I nie mogłam znaleźć exactly to, o co mi chodziło. Znalazłam bardzo podobne rzeczy z kotami. Więc taką inspirację wysłałam mojej tatuatorce, a otrzymałam taki projekt. Oczywiście macie prawo tutaj do oceny tego i, i powiedzenia, co o tym sądzicie. Nie jesteście tutaj po to, żeby popierać absolutnie każdą moją decyzję, ale ta decyzja jest moją decyzją i mi się podoba ta decyzja i jest moja i ważne, że mi się podoba i to się liczy. Więc e, ja się jeszcze tutaj trochę przygotuję, pozgrywam materiały, posprzątam pokój, e, bo tu jest syf jak sto pięćdziesiąt i zapraszam do spędzenia tego ważnego dnia ze mną. Uff, dobra, widzowie, stresuję się jednak. E, jeżeli wydam się w tym filmie wam jakaś dziwnie spięta, to już wiecie czemu. Będzie dobrze. Prawda? Chyba się spociłam.
Nie, fałszywy alarm. Nie wiem, nie wiem, o, nie wiem, nie wiem, nie, to jest, to jest tak cytat. Wiecie co? Techno lifestyle i tyle. Witam was w co pakuję do swojej torby, idąc na swój pierwszy tatuaż. Potrzebna jest nam torba najpierw. To jest torba, której używam niezmiennie od roku i to jest torba, którą uszyłam ze spodni z lumpa. Oni nie przestają wiercić. Oni chyba wiercą z pasji. E, dobra, nieważne. Co my tu mamy?
Portfel. Portfel.
Mnóstwo jakiegoś szytu e, z skrzynki na listy. E, pieniądze. A są też dziewczyny i zwrotki. <laughs> Jeden grosz. Mega, mega fajne. Zaraz, zaraz to zapakuję wszystko z powrotem. Dobra, kolejne śmieci. Dobra, teraz ważne rzeczy. Znowu portfel. Sekunda. Krakersy juniorki. Ale to na końcu, bo to mi się zgniecie chwila. Water. Wodniczka. O. Kosmetyczka. To jest kosmetyczka mojej mamy. Wiadomo, że mojej mamy, bo jest niebieska. Yy, I mam w niej aparat, <laughs> który też się z nim... Czemu ja? Yy, aparat. Swag. Proszę o uśmiech. Wow. Diva. Aparat. Puder z cukrem, puder, puder, pędzel. To jest jakiś inny szyt w tej kosmetyczce, z którego nie będę korzystać, ale teraz nie mam gdzie tego położyć, więc tusz do rzęs może sobie zapakuję. Jakby się popłakała, to żebym miała czym poprawić. Wezmę też chusteczki w takim razie. Jezu, kochana, co ty robisz na opakowaniu chusteczek? Dobra. Kosmetyczka yy, wypakowana. Już nie chcę tam zabierać, wiecie, całego domu, ale wolę być przygotowana na każdą ewentualność. I myślę, żeby wziąć coś a la bluza albo coś chociaż z długim rękawem, bo jak będę wracać, nie chcę, żeby ten tatuaż był narażony na słońce, a dzisiaj dosyć mocno świeci. Yy, pff, czy ja mam coś, co jest bluzą, a nie wygląda jak totalnie wysrane z dupy? Dobra, jest zakryte elegancko. Oczywiście, że to jest niebieskie, bo jakie inne? A, szkoda gadać.
A, szkoda kurwa gadasz.
Chyba, chyba don. A, błyszczyk sobie wezmę jeszcze, wiecie? Muszę mieć full glam, cierpiąc katusze. Gdzie on jest? Sobie od razu... Um... Jezu, kochani, co my robimy w górach? Poprawię sobie go od razu, póki go trzymam w rękach. Krucji, ile tego jest? Ja już nie powinnam wychodzić, bo ja tak się lampię tu, a to jest godzina dwunasta jeden. Za godzinę mamy, no to powoli, powoli się zbieramy, myślę. Ja chyba bardzo gdzieś tam w głębi chcę odłożyć tę wizytę w mojej głowie. Dobra, jestem gotowa. Eee... Dobra, dobra. Pure joy. Możecie teraz obserwować. Tak wygląda szczęśliwy człowiek. Dobra, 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 dobra. Ale mi się trzęsą ręce, dobra. Okej. Calm down. Jezu, nie, nie będę płakać. Kurde, widzowie, no. To jest mój piesek. Tak szkoda, że nie ma jej dzisiaj u mnie w domu, no kurde. Eee, strasznie by było pięknie, jakby była tu ze mną. Teraz. Ona żyje normalnie. Na pewno się z nią spotkam, zanim wrzucę tego vloga. Taką mam nadzieję przynajmniej. Więc wrzucę wam tutaj, nie wiem, live reakcję. Ale dobra, myślę, że jestem gotowa. Techno lifestyle. Remember that. Chciałam jeszcze pokazać wam moje klucze, na których też mam awunię. Ja wiem, jak to wygląda, ale nie psujcie mi zabawy. E, ogólnie okazało się, że muzyka, którą chciałam tu dać, jest copyrightowana, a ja nie chcę tak, więc po prostu zaśpiewam tutaj piosenkę.
Wchodzę w beat, jest git, o, łapię się za gnata. Poprawiam spodnie, no bo przeszkadza mi knaga. Twoja, hmm, patrzy, wiem, że chciałaby polatać. Gotowa ryzykować, chociaż to droga pod zakaz. Płynę pod prąd i tak już od mało lata. Od mało lata latam, ale nie złamałem zasad. Idę do przodu i się nigdy nie zawracam. I tak nie miałem nic, więc nie było do czego wracać. Poznałem biedę, wiem, co to jest ciężka praca. Legenda płaca, to co się opłaca. Rzucam towar, oszukują na watach. Na grafach, balety co tydzień, co tydzień gruba zabawa, porobiona młodzież, bo dealer na nich zarabia, ja wolę sport, a nie zapchana kichawa, ciężka praca, coś tam nie, nie znam dalej.
Dobra, jestem świeżo po.
Look at it.
A, nie chcę mówić za głośno, bo jestem na jakimś osiedlu. Jestem świeżo po, to co chcę powiedzieć na szybko, e, jakieś moje świeże wrażenia. Skończyłam paczkę safari, nawet nie zaczęłam mojego batona i nie wypiłam soku. Bywa tak. E, zaraz, zaraz to sobie zjem, bo zaraz chyba zemdleję, mam już mroczki przed oczami. W pewnym momencie zaczął lecieć jakiś miks i tam było Can we pretend that airplanes in the night sky? Jakby to było zmiksowane z replay. Ja myślałam, że ja już umieram. Ja myślałam, że ja już umieram i jestem w piekle. Ale w ogóle nie bolało. Ja nie wiem, jak to się stało. Zasnęłam siedząc. Dosłownie zasnęłam. Nie wiem, jak to się stało, straszliwie się bałam, a się czułam, jakby ktoś mi po prostu rysował tym takim długopisem w gwiazdki po ręce. Więc ogólnie dobrze, dobrze to zniosłam. Nie wiem, co mogę powiedzieć więcej. Idę do domu, powiem wam więcej później, bo teraz stoję w jakimś zadupiu. O Boże.
Dobra widzowie, czemu ty mi dzwonisz? Chyba to jest znak, żebym tak jednak nie robiła. Powiem wam widzowie, idąc tam miałam taką myśl, że co ja robię w ogóle? <laughs> W sensie to jest dla mnie coś tak nowego. Czułam się przez chwilę, jakbym robiła komuś krzywdę. Naprawdę, czułam, że robię coś potwornego, ale już będąc tam zdałam sobie sprawę, że jedyna osoba, której się będzie działa krzywda, jestem ja. Yy, a to już jest moja odpowiedzialność. I że to jest właśnie ta najbardziej po prostu czysta z definicji dorosła rzecz, którą się robi, czyli się ponosi odpowiedzialność za swoje czyny, tak? To jest stuprocentowo moja decyzja, mój wybór, moje pieniądze i moja ręka. Yy, I nie żałuję. Nie żałuję niczego. Jak mówiłam, w ogóle mnie nie bolało. Ja, ja nie wiem, jak to się stało. Ja naprawdę, ja się czułam, jakby ktoś mi rysował długopisem po ręce. Dlaczego, dlaczego ja w gabinecie lekarskim robię po prostu dymy na cały szpital, a u tej dziewczyny dosłownie oparłam rękę i zasnęłam? Czy ja jestem jakimś masochistą? <laughs> Mam nadzieję, że nie. Tak to teraz wygląda. Jest to założone ten tak zwany second skin, czyli folia ochronna, którą mam trzymać podobno dwa trzy dni, a potem sobie sama ściągnąć. Piecze mnie w tym miejscu na ten moment. W skali bólu tralalulu oceniłabym to dwa na dziesięć. Jakbym miała to do czegoś porównać, jakbyście się obtarli po prostu, coś takiego. Jakbyście się, nie wiem, wywrócili na chodnik i tak obtarli. Nie, to chyba nawet bardziej boli, jak się wywrócicie na chodnik. Nie wiem, no czy, czy to wygląda jak coś, co może zadawać ból? <laughs> Popłaczę się zaraz. Postaram się, żeby ten film miał większą wartość niż po prostu moja gadająca głowa, więc żebyście się czegoś z niego dowiedzieli, to segment edukacyjny proszę. Tatuaż polega na wykonaniu na ciele trwałych znaków lub wielobarwnych kompozycji przez wprowadzenie pod skórę barwnika metodą gęstego nakłuwania. Aby zadbać o świeży tatuaż, należy go delikatnie przemywać letnią wodą i specjalnym żelem do tatuażu, a następnie smarować cienką warstwą maści nawilżającej, na przykład z pantenolem trzy cztery razy dziennie. Unikaj drapania strupków, długotrwałego moczenia w wodzie, basen morza, opalania i przegrzewania, sauna, gorące kąpiele przez okres gojenia. Stosuj krem z filtrem U V po zagojeniu, aby chronić tatuaż przed blaknięciem. I widzimy się za jakiś czas. Dobra, szybki update przed snem. Tak wygląda teraz. Czekajcie. Tak wygląda w tym momencie. Nie jestem w stanie stwierdzić, czy pod tym second skinem jest osocze. Mam wrażenie, że te kontury są nieco grubsze, jest ciemniejszy ten tatuaż, tak jakby właśnie jakiś płyn tam był pod spodem. Ale to może być po prostu też moje delusion. E, nie boli. Piecze chyba nawet jeszcze mniej niż piekło, a i tak piekło bardzo mało. No i radość cały czas jest ta sama. Montuję teraz dla was film z farbowania włosów. Zaczęłam parę godzin temu, mam nadzieję, że skończę go dzisiaj, bo chciałabym to zrobić już w jeden dzień, a nie to sobie rozkładać na następne. Ym, I jak najszybciej zacząć dla was montować tego vloga, którego właśnie kręcę. No nie mogę się napatrzyć, sorry! Dobra, widzimy się hopefully jutro, jeżeli dożyję.
Wstałam dosłownie dwie sekundy temu. Eee, tattoo reveal! On nie boli, jak nie dotykam, ale jak właśnie na przykład podwijam koszulkę i ona gdzieś tam dotknie, to się czuję trochę tak, jakby mnie ktoś tak naciskał na siniaka na przykład. Jest, yy, jest taki chyba, jaki był wczoraj wieczorem, mi się wydaje. Może jeszcze trochę bardziej rozlany tutaj. Ten second skin naprawdę bardzo szybko mi się odkleja. Jeżeli będzie się odklejał jeszcze bardziej, to go dzisiaj chyba zerwę, bo nie chcę też, żeby to było jakieś niehigieniczne. Nie znam się jakoś bardzo, ale starałam się nie spać na tym boku dzisiaj, bo boję się, że jak będę spała na tym boku, to on mi się rozleje. Nie wiem, czy tak jest, ale się boję. Więc wolę dla bezpieczeństwa jednak przez te pierwsze dni nie spać na tym boku. Natomiast, o, siemka. Natomiast y, jestem debilem i niechcący spałam na boku, na którym mam świeże przekłucia. Mam nadzieję, że to bardzo nie zaburzy ich gojenia. Eee, najwyżej, no najwyżej umrę, tak?
Siema, jestem u babci i dała mi borówki. Jackpot. Ściągnęłam już second skina, zaraz wam pokażę stan tatuażu. Jest też już nasmarowany taką cienką warstwą tego kremu. Patrzcie na bico. Czekajcie, żebyście wy to widzieli, widzowie. Tak to się prezentuje. Nie chcę krzyczeć, bo nie jestem u siebie i tu będzie wszystko słychać, ale gdybym mogła, to bym się teraz wydarła, no. Ja płakać mi się chce. Ze szczęścia oczywiście. <laughs> Przysięgam, jakkolwiek głupio to nie zabrzmi, ten pies to jest jedna z ważniejszych osób w moim życiu. Ja za tego psa oddałabym wszystko. Moim marzeniem jest dogranie w tym vlogu reakcji Awy na ten tatuaż, bo uważam, że to jest necessary. Nie wierzę, że to mówię, ale od teraz do końca życia będę miała Awę zawsze przy sobie. And I'm so happy about that. Awa, jeżeli to oglądasz, <laughs> pozdrawiam cię serdecznie, honey. Też tak jak mówiłam, to jest mój pierwszy tatuaż. Tak chcę, żeby wszyscy to zakodowali. Ja się nie znam. Doświadczam tego na sobie i to, co robię w tym filmie, to nie jest jakiś przykład do naśladowania. Nie wiem, czy dobrze zdjęłam folię, nie wiem, czy dobrze nasmarowałam, nie wiem, czy dobrze przemyłam. Dlatego nie pokazuję wam w tym vlogu, jak to robię, bo nie wiem, czy to dobrze zrobiłam, tak? I nie chcę, żeby ktoś potem brał ze mnie przykład. Oczywiście będę się uczyć na ten temat, bo to jest moje ciało i chcę o nie jak najlepiej dbać, tak? Ale mówię to tutaj w formie takiego disclaimera, że proszę się nie czepiać, jeżeli coś robię źle, bo robię to po raz pierwszy i mam prawo to zrobić źle. E, Tyle z wybielania sobie dupska. Może wam jeszcze dogram jakiś update. Mam nadzieję, że uda mi się nagrać reakcję Awy. Myślę, że jej reakcja będzie mniej więcej tak emocjonalna jak e, w grzyby po deszczu. I e, do zobaczenia.
Proszę dla YouTube, żeby mi skasowali ten kanał, bo mam dosyć po prostu nagrywania i po prostu papa dla was wszystkich.